No generalnie e, skoncentrowałem się nie tyle co na wyniku, tylko w każdej walce na zadaniu, które sobie stawiałem e, z moimi rywalami. W pierwszej walce e, dosyć szybko, tam dziesięć sekund pokonałem reprezentanta Brazylii. E, w drugiej walce niestety musiałem uznać e, wyższość reprezentanta Japonii. E, następnie w repasażach e, zwyciężyłem z reprezentantem Francji e, przed czasem. No i teraz w walce o brązowy medal pokonałem mojego rywala z Węgier. No i tak, tak przebiegły te zawody. No muszę przyznać, że wrażenia są ogromne. Odkąd e, trenuję, w życiu, nigdy nie byłem na e, tak znakomicie zorganizowanej imprezie sportowej. E, ceremonia otwarcia, e, wioska, tak, atmosfera taka jak na Igrzyskach Olimpijskich, więc naprawdę wrażenie e, no, ogromne. Można powiedzieć, że taką dumą, bo wiadomo, walka o brązowy medal jest bardzo trudna, bo albo zostanie się z tym medalem, albo z niczym. Dodatkowo cieszy mnie to, że zdobyłem ten medal dla Polski, więc na razie jeszcze może to do mnie nie dochodzi, bo świeżo jestem po walce, ale na pewno duma jest ogromna.